5 pomysłów na zainwestowanie w talent rywalizacja. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj inwestujemy w talent rywalizacja i oto moje 5 pomysłów, jak można to zrobić. Pomysł numer 1. Określ, z kim rywalizujesz. Kiedy wiemy, z kim rywalizujemy, to możemy też określić, na jakim polu, w jakim obszarze, jakie są metryki, z czym się porównujemy, w jaki sposób się porównujemy, kiedy się porównujemy. Talent rywalizacja mówi o rywalizacji. Jest też talentem z domeny wpływania, więc potrzebuje innych ludzi, <laughs> żeby móc dobrze działać. Określenie, z kim rywalizujemy, bardzo pomoże, żeby to było coś pożytecznego dla nas, coś, co będzie efektywnego, coś, co będzie pomagało nam osiągać cele, a nie tylko rywalizacja dla samej rywalizacji. Pomysł numer 2. Zdobądź wiedzę o tworzeniu kultury do zwyciężania. Tak jak powiedziałem przed chwileczką, ten talent jest z domeny wpływania. Może być wykorzystany do tego, żeby stworzyć kulturę, żeby zespół, firma, projekt był najlepszy, żeby była ta chęć zwyciężania. Jest wiele książek, które mówi o tworzeniu kultury. Kultura zwyciężania jest pewnym rodzajem kultury, więc można się o tym nauczyć właśnie czytając o tym, jak robią to inni, jak robią to inni liderzy, jak wpływają na to, że ludzie chcą robić to, a nie coś innego. Warto z tego skorzystać i wykorzystać swój talent rywalizacji, żeby cały zespół chciał zwyciężać. Pomysł numer 3. Wybieraj projekty i zadania, w których możesz się mierzyć z innymi. Jeżeli masz tylko wpływ na to, w jakich projektach uczestniczysz, to wybieraj takie, w których jasno będzie można się porównywać. Jak zrobię X, to będę lepszy od kogoś innego. Talent rywalizacja pomaga być pierwszym. Jest wbudowany w ten talent chęć bycia pierwszym, najlepszym. Można to wykorzystać właśnie do tego, żeby na co dzień działać w zgodny ze sobą sposób. Jeżeli mamy takie projekty, w których porównywanie się, zwyciężanie będzie naturalną częścią tego projektu, zadania, no to będzie nam łatwiej na co dzień właśnie w ten sposób działać. Pomysł numer 4, powiązany z poprzednim, określ, dla kogo wygrywasz. Ten talent może mieć w sobie taki pierwiastek motywacji. Jeżeli wiem, że robię to dla zespołu, dla grupy, dla relacji, dla przyjaciół, to mogę być jeszcze bardziej zmotywowany, że mogę być najlepszy, bo nie robię tylko dla siebie, tylko też dla innych. Więc warto umieć określać, w jakiej sprawie tę rywalizację wykorzystuję. Może to być właśnie, nie wiem, bycie najlepszym w kontekście firmowym, ale może to być też najlepszym w kontekście, nie wiem, uczestnictwa w jakiejś fundacji albo w jakiejś zbiórce na dobry cel. Wiele jest różnych możliwości. Warto wiedzieć, w jakim kontekście rywalizujemy, dla kogo wygrywamy, bo to może pomóc właśnie być bardziej zmotywowanym. Warto przy tej okazji też określić, jakiego uznania potrzebujemy po wygranej. Osoby z tym talentem, a świetnie się czują, kiedy sami czują, że wygrywają, ale też kiedy to przychodzi z zewnątrz, kiedy są na jakimś piedestale, kiedy ktoś mówi wow, wygrałeś, Też może być bardzo pomocne. Więc warto też określić, jak to w tym kontekście, dla kogo wygrywamy, jest określane, żeby też mogło to jeszcze bardziej motywować, albo żebyśmy mogli też o to wprost poprosić, żeby dać nam informację, że właśnie coś zrobiliśmy dobrego, wygraliśmy dla kogoś, coś dobrego osiągnęliśmy razem. Pomysł numer 5. Naucz się analizować wygrane. Bardzo często mówimy, że uczymy się z porażek, że uczymy się z nieudanych prób. A jak często uczymy się z wygranych? Czasami po prostu przechodzimy na tym do porządku dziennego. Wygraliśmy, super, kolejna rzecz do rywalizacji, do działania. A można się tutaj trochę zatrzymać i wyciągnąć wnioski. Co w tym pomogło, jakie nasze działania, jakie okoliczności zewnętrzne, jakie podejście, z kim to robiliśmy, jak określaliśmy właśnie te warunki do rywalizacji, do porównywania się. Dzięki temu przy następnych sytuacjach można działać jeszcze bardziej efektywnie i jeszcze lepiej wykorzystywać ten talent. To tyle. To było moje 5 pomysłów na inwestowanie w talent rywalizacja. Mam nadzieję, że przynajmniej niektóre z nich będą dla Was przydatne. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!